To historyczny sukces. Otrzymaliśmy zgodę Komisji Europejskiej na pomoc publiczną dla pierwszej polskiej elektrowni jądrowej. Jest to moment przełomowy dla całego projektu i chyba najważniejszy do tej pory kamień milowy. Uzyskaliśmy bardzo korzystną decyzję dla jednego z największych, o ile w ogóle nie największego projektu infrastrukturalnego zgłoszonego indywidualnie do Komisji. Co ważne, decyzja ta zapadła w rekordowo krótkim czasie. Dzięki temu, jak tylko zakończymy negocjacje umowy na budowę elektrowni, oczywiście zabezpieczając przy tym polskie interesy, będziemy mogli podpisać kontrakt z konsorcjum Westinghouse-Bechtel, a następnie sfinalizować proces pozyskiwania finansowania dłużnego do projektu. Wynegocjowaliśmy przy tym wyjątkowe warunki. Wszystkie bowiem kluczowe założenia mechanizmu wsparcia z polskiego wniosku zostały utrzymane. Formułę kontraktu różnicowego oparto na założeniu pracy elektrowni w tak zwanej podstawie systemu, a to dzięki sprzedaży energii na rynku forward. I to zyskało aprobatę Komisji Europejskiej, co potwierdza jedynie strategiczną rolę naszej inwestycji. Komisja potwierdziła także, że prognozowana cena wykonania w kontrakcie różnicowym znajduje się na konkurencyjnym poziomie, a na tym nam przede wszystkim zależało. Decyzja ta niesie konkretne korzyści dla systemu energetycznego. Uzyskaliśmy zgodę na sprzedaż energii w kontraktach długoterminowych, w tym oferowanych dla odbiorców przemysłowych. Każda megawattogodzina z tej elektrowni to oczywiście mniej spalanych paliw kopalnych, zatem realnie zredukujemy emisyjność polskiego systemu energetycznego, a także zwiększymy bezpieczeństwo energetyczne poprzez zapewnienie dyspozycyjnych mocy wytwórczych. Procedowanie wniosku to przykład wzorowej i sprawnej współpracy administracji rządowej z zespołem projektowym spółki. Dziękuję, bardzo dziękuję wszystkim zaangażowanym w ten proces, a szczególnie panu pełnomocnikowi rządu do spraw strategicznej infrastruktury energetycznej Wojciechowi Wrochnie, który bezpośrednio prowadził negocjacje w Brukseli. Dziękuję także niezwykle merytorycznym pracownikom jego biura. Wiemy, jak dialog z Komisją był trudny i wymagający, ale został przeprowadzony profesjonalnie i skutecznie. To naprawdę wielki krok naprzód dla polskiej energetyki jądrowej. Przed nami oczywiście kolejne ważne etapy, jak zamknięcie negocjacji w sprawie kontraktu E P C, sfinalizowanie finansowania dłużnego, ale ten kamień milowy potwierdza, że idziemy we właściwym kierunku i przede wszystkim w odpowiednim tempie.